Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w League of Legends. I znowu e, zagram Rankeda i znowu Shyvanką. W poprzednim odcinku, jak sami żeście e, słyszeli, będę nią grał. E, dopóki, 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 dopóki nie wygram. Znaczy, dopóki nie wygram. Teraz gram... E, teraz gram następny mecz i mam nadzieję, że ten mecz będzie o wiele lepszy od poprzedniego.
The enemy does not fall.
Mam nadzieję, że poważnie dam siebie wszystko, ale też da moja drużyna z tego z siebie wszystko, bo, bo to jest ważne, żeby samemu niczego nie robić, bo nie dasz rady. I stay in jungle to six level. No inaczej się nie da. Oczywiście będę próbował gankować, ale no nie dam zbyt dobrze rady sobie, tylko tam postraszyć, jedynie to mogę zgankować, ale tak to dupa, żeby coś zrobić. Oczywiście mogę starać się, mogę spróbować i to, to nie jest głupi pomysł, ale na przykład jeśli spieprzę coś. Nie mam nic w, w tym, muszę się wrócić. Nie kupiłem nic, shit, dopiero teraz zauważyłem. Wait, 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 wait. Ja pierniczę, tak to jest jak się... Mm, szybko, ja pierdzielę, ale jestem... No, no!
The dragon nears.
I don't... Um, no. To był teraz mój głupi błąd, bo, bo, bo oczywiście nie pomogłem.
They should run.
Chodź tu, proszę. Thanks. No, I'm sorry, wiem, teraz to jest mój błąd.
Nothing like me.
Oczywiście to był mój błąd, ja wiem o tym dobrze.
They see their end.
O, i super! Super! Jej, good. <clears throat> To był, no... No, no super. <laughs> Aż samemu... Dlaczego ja nie kupiłem maczety? Dlaczego ja nie mam maczety? To... Nie, no nie, nie. <laughs> Co się ze mną dzieje, Boże. Pewnie teraz facepalmy wszyscy od... Odpieprzacie, bo to, co ja zrobiłem, to, co ja robię, to to jest idiotyzm. Boże drogi. Ja pierdzielę, jaki ze mnie idiota.
Without
Jesus. Teraz muszę siedzieć w dżungli, dopóki nie, nie zrobię czegoś sensownego, a teraz Xin ma większą pewność siebie, że cokolwiek zrobi fajnego, bo oczywiście, bo oczywiście sobie gankował.
Suffer my fury. They should run now.
Jak ja to spieprzyłem, Matko Boska. I dlaczego nie kupiło mi maczety, a nawet o tym nie wiedziałem, no super.
The rage.
No, kurde. Źle ustawione ten mam.
The dragon nears.
Nie, to się nie opłaca.
The quiet before battle.
Oczywiście przegrałem. Znowu. Znowu.
I smell fear.
No zabiera wszystko, dosłownie wszystko. O matko, Xin jednak nieźle mi tutaj dobija. I to mnie boli. <laughs> Ja pierdzielę. Ja jednak serio jestem słaby.
Enemies of will fall.
Aż się znowu zdenerwowałem. Z tego, że Xin sobie łazi po całym tym jak chce. Po wszystkich liniach. Oczywiście teraz będzie moja wina i to ja dobrze o tym wiem. Zdaję sobie z tego sprawę, bo to co robię to to jest jednak wielka kupa. Ah, poprzedni mecz przynajmniej... No właśnie. Ja mówiłem, że on tam jest, no ale okej.
My father, I will end them.
On sobie chodzi po wszystkich i zabija. No jest dobry, no tyle powiem, nie wiem, albo to jest jego noob konto. I dlaczego ja znowu nie wziąłem Q? Ja już nie myślę, poważnie. Ja pierniczę, co się ze mną dzieje, dosłownie.
On wings of fury.
Teraz Xin jest pewny siebie. Może zrobić co chce, kiedy chce.
I go.
This is good.
Without remorse.
Dobra, nie, bo nie mam Q. Nie mam czegokolwiek, no idź! Ja pierniczę. To co ja robię, to się... To jest po prostu śmiechu warte, poważnie.
They are
To jest śmiechu warte.
The enemies of Demacia will fall.
No i do tędy. Śmiechu warte. Boże, Xin, Xin, Xin jest... Łazi sobie po całym jak chce.
Quiet before battle.
Dobra, chodźcie tu. Help me, help me. Idziemy na niego. Gdzieś tu chodzi pewnie.
The rage.
Ja pierniczę, co ja zrobiłem. Jeszcze dalej mnie to trzyma, nie? Też, ja też mam czwarty, no ale...
By the blood of my father, I will end them. They have faced nothing like me. Without remorse.
Trzeba go zabić jak najszybciej. A to się oczywiście nie uda.
The might of Demacia will prevail.
Oczywiście. On mnie chyba widział, tak mi się zdaje. Xin tu też idzie.
The dragon nears.
Wycofaj się. Wy... Jezus! Teraz to była moja wina!
On wings of fury.
No, przegramy tą grę. No. I to teraz przeze mnie, bo kurczę... Nie potrafię nic zrobić. Ja nie wiem, czy ja to mam... Czy to jest sens dawania na neta, bo to, co ja robię, to tylko jest śmiechu warte, poważnie. Ja pierniczę. Ja pierdzielę, skupić się trzeba, ale nie, nie da rady.
I smell fear.
Nie, ja, ja poważnie chyba się nadaję do brązu piątki tylko i wyłącznie. Gang, jeśli nie mam szóstego levela.
I go.
Tu jest trzech, no i...
The quiet before battle.
Dobra, idę stąd. O, mam szósty, dobra.
The dragon nears.
Coś tam mogę zrobić? Nie są... Oni już tak sobie z tym radzą. Więc jest dobrze. Niby Twitch. Ale boję się.
They have faced nothing like me.
Boję się, że to przy... Ja pierdzielę, za późno. Ja pierniczę. Za późno i tak. Dobrze, że on przeżył to, co... Jakkolwiek. Ale to, co ja zrobiłem, to było... Dobra, ja stąd spadam. To, co zrobiło, to... Um, sorry for light. Oh, Jesus.
The enemies of Demacia will fall.
Okej, idę.
Without remorse.
But... Nie mam...
Suffer my
No rozwal to, ale to już! Nie wiem, jakkolwiek pomogę. Wiem, że to głupie, że z tej strony idę.
On wings of fury.
O matko, jeszcze ja to przegram. Ja to spieprzę. Ja pierniczę, co ja zrobiłem? Boże drogi! Okej. This is my losing streak. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Jak ja gram? <laughs> Śmiechu warte, poważnie. Randuin. To jest śmiechu warte.
I smell fear.
To jest śmiechu warte, co ja robię, Boże drogi. Jedna wielka beka.
I go.
Jedna wielka beka. Ze wszystkich stron. Ze wszystkich, tak.
They should run now.
Aha, czyli on tu jest. Okej. No pff. Okej. No to oczywiście już <clears throat> zbytnio żadnego sensu nie ma.
Quiet for battle.
W poprzednim meczu... Czyli wychodzi na to, że ja jestem za słaby. Nie, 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 to się nie opłaca.
I go. The enemies of Demacia will fall.
Ja pierdzielę. Muszę siedzieć w dżungli, ale oczywiście nie dam rady siedzieć w dżungli.
On wings of
Oni sobie tutaj radzą jak chcą.
Oczywiście ja muszę tutaj...
Without remorse.
Ja pierdzielę, Soraka, no przyszła i już. Super. Teraz byśmy mogli coś ciekawego zrobić.
I smell fear.
Czy cokolwiek zrobimy. Tego jestem ciekaw.
They have faced nothing like me.
Możemy to wygrać niby. Okej. Wyszło tego, z tego coś ciekawego. Oczywiście to był też mój głupi błąd znowu. Ponieważ wpieprzyłem się jak idiota w sam środek walki. Enemy triple kill.
They should run now.
Dobra, siedzę w tej dżungli, bo Xin sobie tu chodzi jak chce. Dosłownie.
The dragon nears. They are nothing before me.
Ja tego nie rozumiem, dlaczego na normalach mi wychodzi, a na tym nie. Okej, tutaj nie ma zajść.
On wings of fury.
Ja tego nie potrafię zrozumieć. Poważnie.
Quiet before battle.
Jak ja tak mam grać przez wszystkie mecze, to ja dziękuję za grę. Nie mam... Nie mam na smoka.
The dragon nears.
Dobra. Dobra, nie. Nie, odpuśćcie, odpuśćcie, bo to nie ma sensu.
They see their end.
Zaraz będę mieć smoka. Znaczy zaraz, no. Troszeczkę.
I go.
Jak ona mi hita! Co ona ma? Bloodthirstera już ma.
Sneaky, sneaky. They have faced nothing like me.
No, jedynie to.
Oczywiście, ale tutaj jest Kha'Zix. Tutaj są wszyscy. No, to to jest jednak koniec. Tak zwany band. No, no to już jest po prostu klapa. Następny mecz sobie zagram z Syndrą, nie? Tak odbiję od, od reguły. No ale podobno coś jest w tym. Oczywiście to nie jest, to nie jest ym, wymówka żadna.
Fear.
Ale coś jest w tym, że, że po prostu placementy się trudno gra. Ci wszyscy, co mają teraz Challengera, Platynę, Diament, to oni mają, oni wygrali placementów chyba z dwa albo trzy. Tak fajnie.
The enemies of Demacia will fall.
No i teraz jest Nice Fit H. Z tego wychodzi Nice Fit e, Jinx. I teraz oni się ze sobą połączą i powiedzą Nice e, G J Shyvana.
Quiet before without
Poważnie, następny mecz to jednak. Nie, to już, to już jest istna porażka.
they have faced nothing.
Nie mam żadnego demca.
I know.
Aha, super. Ja nie mam tego. Okej, znowu dostałem ja i znowu to jest dosyć duży damage. Aha, fajnie.
I smell fear.
Ja takie D M G dostaję od nich, o jak on skoczy, to mam przesrane. A ja nie mam, ja nie mam tego. Ja nie mam Dragona.
The enemies of Demacia will fall.
Oczywiście gra to jest gra i to jest zabawa, no ale... Wiecie, co mnie tutaj w tym najbardziej boli? O, widzę, że jakaś wiadomość. Wiecie, co mnie w tym najbardziej boli?
Armies of fear.
Fakt, że jestem słaby. Fakt, że... O właśnie, o, to, o tym mówię, o tym mówię. Nawet Flash nie dał rady, nie? Nic nie dał rady. Fakt, że po prostu... Wy to będziecie oglądać i będziecie się śmiać, jak ja gram. Czy skoczy? Doskoczy. Nie wierzę! On to jeszcze zrobił. Ja w to nie wierzę. On jeszcze nie.
They should run now.
No to jest G G. Taki chamski G G.
The dragon nears.
Oczywiście zaraz będzie...
I'll be right under the
Hmm.
They should run now.
A, jeszcze w to wbiłem. Fajna sprawa. Ja pierniczę, oni tu wszyscy są.
Suffer my fury. The enemies of Demacia will fall.
Twitch miał golda, czekajcie, jak tam jest zero siedem cztery. Nie, po co, po co dajecie?
I go.
Gramy do końca, kurde ludzie. Nie ma, gramy do końca.
On wings of fury.
Nie ma oczywiście żadnego sensu, ja jeszcze nawet nie popatrzyłem na to. No zróbcie coś, zrób. No, good. Cokolwiek. Ja pierniczę. Idź na F K, idź, idź. Tak, bo przegrywamy i najlepiej iść na F K. To jest good pomysł, naprawdę, super.
I smell fear.
No i po prostu teraz rozwalą sobie wszystkie wieże, bo to już jest e, prościzna i, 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 i właśnie tym oto sposobem możemy, może, możemy po prostu patrzeć, jak zostajemy pokonani.
Rage.
Idzie sam, idzie sam. Zabije. Oczywiście, bo to jest... Nie, nie zabije. Chociaż nie wiem sam już.
Dragon nears.
Na smoka nie mam. Idę na dżunglę, chociaż to jest głupi pomysł w tej fazie gry.
They have faced nothing.
Aha, tu nic nie ma.
The quiet before battle.
Ja pierniczę, przecież oni tu są wszyscy.
An ally has been slain.
Yasuo, Yasuo, Yasuo.
By the blood of my father, I will Slain.
Ja pierniczę! Uciekaj stąd. Ja, on tylko wskoczył, nie?
On wings of fury.
Tutaj już nic nie ma. Wszędzie nic nie ma, więc y, w sumie... Y, jest tu gdziekolwiek coś?
I smell fear.
Nie, on wszystko wyczyścił. On już ma pewnie... Um, jeszcze nie ma, ale zaraz będzie mieć. Ma Bloodthirstera. No nie Bloodthirstera, Botrka.
The might
No, zawaliłem na samym początku, bo to był lekki idiotyzm. Ale jak on skacze.
Enemy killing spree.
No to też było tak głupie, że w tym momencie...
Double kill. Enemy triple kill.
Nie, ja nie dam jest, chociaż to jest walka przegrana całkowicie. Ale nie dam jest. No dobra, przegraliśmy. I te, teraz widać, że jak ja jestem słaby. Boże drogi. Dwa mecze wygrane, cztery mecze przegrane. Co tu się dzieje? Jak ja gram? Jestem zdenerwowany w chuligan. Dwa wygrane, cztery przegrane. Dostałem jeszcze cztery. Teraz nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby, żeby to wygrać. Pójdę na mida syndrom. Dawno nią nie grałem, więc to, to też będzie super pomysł. Ale na dżungli sami widzicie, co się działo. Chyba że masterem bym poszedł na dżunglę, chociaż to, nie, to jest... To by było głupie. Fakt, żebym gankował już na trzecim levelu. Przepraszam was, jak, jak nie chcecie oglądać takiego grania jak ja gram, no to możecie mnie unsubować, bo to jednak jest istna katorga dla waszych. Oczywiście śmiechu w tym jest niemiara z mojego, moich błędów. Poważnie, szkoda gadać. Schizna całego, że tak powiem. Dobra, następny mecz zaraz też gram po tym. I jeśli w tamtym wygram, to ja już dzisiaj kończę. Ja już dzisiaj to pierdzielę, bo, bo to nie ma sensu, poważnie. Chyba zapowiada się niezły ten, niezły dzień porażek. Trzy porażki w jeden dzień. Ciekawie. Szczególnie, że po wczoraj i przedwczoraj miałem same wygrane Shyvanką, no ale to i tak nic do niczego nie, niczego nie zmieni. Przepraszam was, że musicie oglądać takie granie, ale...
Ale jak już postanowiłem, że wrzucam odcinki, to wrzucam odcinki. Nie wiem, jak to będzie, jak już będę mieć dywizję, czy mam wrzucać każdy odcinek, czy może po prostu jakiś tam odcinek, który mi się będzie chciało, czy coś. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Na chwilę obecną jesteśmy w placementach i to, co się dzieje na placementach, to jest jedna wielka porażka. <laughs> O, nie wierzę. Dobra, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.